Cześć, mam na imię Paweł, a to jest Światomaniak. Ustawianie ekspozycji, część trzecia. Pozostały nam dwa ostatnie suwaki, jasność i kontrast. Pierwszy z nich, jasność, oddziałuje na środkową część histogramu. To jest ten zakres, który ludzkie oczy widzą najbardziej. Tutaj te zmiany są zauważalne, można powiedzieć, najbardziej. Możemy ściemniać i rozjaśniać właśnie te środkowe tony i regulujemy nim oczywiście taką ogólną jasność zdjęcia. Możemy tutaj sobie poszczególne zdjęcia wyregulować. Tutaj musieliśmy troszeczkę ściemnić. Tutaj też delikatnie jeszcze przyciemnimy. I drugi nasz przykład. Dobrze, pozostało nam ostatnie zdjęcie. Tu też możemy delikatnie przyciemnić. Ostatnim suwakiem jest suwak od kontrastu. Działa on mniej więcej w taki sposób, że zwiększa jasność jasnych partii obrazu, a jednocześnie przyciemnia ciemne części obrazu. Dzięki temu mamy wrażenie wzrostu właśnie kontrastu na zdjęciu. Z tym, że działanie tego suwaka nie należy do najlepszych. Ja bardzo w niewielkim stopniu korzystam z działania tego suwaka. W jakichś tam drobnych granicach mogę ten kontrast tutaj zwiększać. Zresztą on i tak bardzo, aż tak bardzo mocno nie działa. Widzimy, że histogram jest rozciągany. Jeśli zwiększamy kontrast, to histogram jest rozciągany od lewej do prawej. Powiedzmy, że damy gdzieś tyle. Ja osobiście bardziej używam na drugiej zakładce krzywą tonalną. Używam do tego celu krzywej liniowej. Zaznaczam sobie dwa punkty w światłach i tutaj w cieniach i zwiększam kontrast pomiędzy tymi dwoma punktami. Oczywiście tutaj można bardzo precyzyjnie za pomocą tej linii, która schodzi od tego punktu, zobaczyć, w którym momencie w ogóle tutaj te informacje są zawarte na histogramie i tylko w tym obszarze zwiększyć kontrast. Możemy sobie zobaczyć, jak wyglądało przed i jak wygląda po. Widzimy, że tutaj działanie na krzywej tonalnej daje o wiele lepszy efekt niż używanie kontrastu tam na pierwszej zakładce. Tutaj z tym niedoświetlonym zdjęciem wyjdzie powiedzmy tak. Możemy sobie oczywiście zrobić więcej tych punktów tutaj i bardziej precyzyjnie dostroić, na przykład w cieniach.
A jeśli nam któryś z punktów nie pasuje, to po prostu możemy go złapać i wyciągnąć poza obszar tego okienka i program automatycznie go usunie. Myślę, że tutaj dwa punkty dadzą dobry rezultat. Jeszcze spróbujemy tutaj delikatnie podnieść kontrast. Tutaj w zasadzie możemy tylko sam dół zrobić. Oczywiście oprócz krzywej tonalnej jest jeszcze krzywa parametryczna, którą może omówię w innym tutorialu. Dodam tylko, że działania na jednej i na drugiej krzywej sumują się na zdjęciu, więc jeśli zrobimy na przykład tutaj coś na parametrycznej i następnie na punktowej, to te dwie wartości będą dodane. Jeszcze może porównajmy sobie te nasze dwa zdjęcia prześwietlone. Po co Wam je w ogóle tak pokazuję, te dwa zdjęcia? Otóż naprawdę warto przyłożyć się podczas robienia zdjęcia, aby uzyskać prawidłową ekspozycję wcześniej, a następnie wprowadzać naprawdę drobne korekty i jeśli już musimy, to o wiele lepsze efekty daje delikatne prześwietlenie zdjęcia, a następnie zdjęcie ekspozycji niż odwrotnie. Widać to naprawdę bardzo dobrze, tym bardziej, że to zdjęcie prześwietlone było robione ze znacznie dłuższym czasem, jak widzimy 1/6 sekundy. Powiem szczerze, że jest delikatnie rozmyte, ponieważ wiał dosyć mocny wiatr wtedy, kiedy je robiłem. To zdjęcie niedoświetlone było o wiele bardziej ostre w swojej pierwotnej formie, natomiast po obróbce, kiedy doprowadziliśmy to zdjęcie do takiej prawidłowej formy, wygląda po prostu dużo gorzej niż to, które było prześwietlone. Dobrze, może tutaj anulujemy wszystko, weźmiemy sobie jakieś inne zdjęcie i dzięki już wszystkim poznanym metodom spróbujemy je ustawić tutaj ekspozycję na nim. Mamy tutaj tego naszego krokodylka. Oczywiście zaczynamy od balansu bieli. Sprawdzamy ekspozycję. Tutaj jest delikatnie przepalone, możemy to odzyskać. Cieni też nie ma za bardzo co rozświetlać tutaj. Zobaczymy czernie. Z czerniami możemy troszeczkę bardziej pojechać niż z przepalonymi światłami, ponieważ tutaj tego jeszcze nie będzie tak widać. Jeśli mamy jakieś bardzo ciemne przedmioty na zdjęciu, typu na przykład, nie wiem, człowiek w czarnym garniturze bądź swetrze, to takie ustawienie czarnego z tak dużymi przepaleniami spowodowałoby, że byłby ten człowiek ubrany w taką jednolitą czarną plamę. Natomiast tutaj w takich zdjęciach trochę przyrodniczych możemy sobie pozwolić na zwiększenie udziału tego czarnego. Delikatnie sobie zdjęcie rozjaśnimy. Może tutaj kontrastu nie będziemy ruszać. Przejdziemy do drugiej zakładki. Krzywa liniowa. Możemy sobie nawet tutaj Delikatnie przyciąć. I jak widzimy, ustawienie ekspozycji od razu stwarza, że zdjęcie zyskuje większą głębię, nawet kolory się poprawiają, mimo że jeszcze kolorów nie ruszaliśmy. A tym zajmiemy się w następnych tutorialach. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!